Dzień dobry, Agnieszka Siewiereniuk-Macierowska i portal internetowy Dzień Dobry Białystok. Jesteśmy dzisiaj w centrum Białegostoku, a za mną widać budynek Urzędu Miejskiego, bo właśnie chcę powiedzieć parę słów na temat tego, co tam wymyślono i z czym będziemy niebawem mieli do czynienia. Część rzeczy i już o nich jest już wiadomo, że będą, a mianowicie podwyżki. Podwyżka będzie w strefie płatnego parkowania za postój samochodów w strefie A i w strefie B. No i jeszcze ta strefa troszeczkę się powiększy, nieznacznie, ale jednak. No i podwyżki będą w podatkach od nieruchomości, ale to nie wszystkie podwyżki, jakie funduje nam Urząd Miejski, czy przynajmniej proponuje, bo jeszcze w tym momencie nie było głosowania radnych, no ale patrząc na matematykę polityczną w Radzie Miasta raczej trudno zakładać, że kolejne podwyżki nie przejdą, bo ja tylko przypomnę na przykład, jeżeli chodzi o podatek od nieruchomości, pan prezydent proponował zwiększenie podatku na koalicyjny z nim klub POKO podwyższył te podatki jeszcze bardziej, więc nie wiem, jak to będzie akurat w przypadku podwyżek za bilety komunikacji miejskiej. Ja tylko powiem, bo niektórzy mówią, że no dobra, no cena biletu jednostkowego wzrośnie, ale miesięcznie nie wzrosną. Nie, otóż miesięczne też będą droższe i w ogóle wszystkie inne. Prawdopodobnie też, bo jeszcze nie było głosowania, będziemy więcej płacić za śmieci, ale ile więcej, no to też jeszcze zobaczymy, bo tutaj pewnie będzie trwała dyskusja. Zresztą śmieci to jest oddzielny temat i będę o tym oddzielnie mówiła. Ale dlaczego tak jest? Ja powiem tak, ja rozumiem, że wzrosły pewne tam koszty, wzrosły być może jakieś tam środki, które trzeba ponosić po prostu, wzrosły koszta funkcjonowania oświaty i innych różnych rzeczy. Tylko ja się zastanawiam w tej sytuacji, dlaczego na przykład Urząd Miejski, pan prezydent nie zacznie tego oszczędzania od siebie. Dlaczego to zawsze musi być przerzucane na obywateli? Zastanawiam się, po co jest mu na przykład 4 zastępców, czy nie poradziłby sobie w takiej trudnej sytuacji budżetowej z 2 zastępcami albo z jednym. Rozdzielić zadania pomiędzy urzędników, mamy sekretarza miasta, mamy skarbnika i tak dalej. Po co jest 4 zastępców? Czy trzeba mieć maksymalną liczbę? Jeżeli już zaczynamy oszczędzanie, to może najpierw od siebie. No i teraz słuchajcie, jest sytuacja taka, że prawdopodobnie wzrosną nam ceny biletów komunikacji miejskiej. Tymczasem na stronie Biuletynu Informacji Publicznej pojawiło się ogłoszenie, że Urząd Miejski chce sobie kupić 2 nowe samochody. Ja przypomnę, że w ubiegłym roku, bodajże w ubiegłym roku albo 2 lata temu, ale chyba w ubiegłym roku Urząd Miejski również kupował nowe samochody, teraz znowu nowe samochody. No to jak oszczędzamy, to może wszyscy razem. Ja rozumiem, że samochód służbowy jest potrzebny, jeden, pewnie więcej, no ale nie przesadzajmy. Jeżeli jest trudna sytuacja budżetowa, no to się nie kupuje nowych samochodów. To tak jak ja na przykład, nie wiem, miałabym trudną sytuację w budżecie domowym, I idę i sobie kupuję nowy samochód, nie? Bo ktoś, <laughs> akurat tutaj to wiadomo, że ktoś za to zapłaci. Znaczy ja, pan, pani, społeczeństwo. I kolejna sprawa właśnie, na przykład, jeżeli chodzi o te podwyżki cen biletów. Mamy 3 spółki komunikacyjne, 3 administracje, 3 biura, 3 prezesów, 3 rady nadzorcze, 3 zajezdnie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Dlaczego od tylu lat nie można tej spółki zrobić jako jedną i te koszta automatycznie się zmniejszą, bo nie trzeba będzie płacić wynagrodzenia 3 prezesom, 3 wiceprezesom czy tam prokurentom, nie trzeba będzie płacić członkom Rady Nadzorczej razy 3, bo tam jest różnie. A powiem jeszcze taką ciekawostkę. W tym roku zostały podniesione takie stawki właśnie bądź to dla członków Rady Nadzorczej, bądź dla prokurenta, albo dla władz spółek miejskich. W tym roku pan prezydent wydał takie zarządzenia, że wzrosły te stawki, w których oni mogą pobierać wyższe wynagrodzenia. No i co? Dlaczego ci ludzie mają zarabiać więcej, a klient komunikacji miejskiej ma płacić więcej za bilet? Przecież to jest nielogiczne. Jeżeli mówimy o trudnej sytuacji budżetowej, no to bądźmy uczciwi i postępujmy wszyscy tak samo. Jak tniemy, no to i tu, i tu, i tu, i wtedy ludzie to zrozumieją, a nie w ten sposób, że ludziom się podwyższa, płaćcie więcej, a ktoś sobie będzie na tym korzystał, bo trzeba nowe samochody kupić, bo trzeba wynagrodzenia podnieść, czy tam te stawki właśnie dla członków rad nadzorczych i zarządów tych spółek. Jest masa rzeczy, z których można te koszty pościnać. Ja już nawet nie chcę mówić, co się dzieje w oświacie, bo w oświacie też są takie sytuacje, że mamy dyrektorów szkół, którzy nie <laughs> są zwolnieni z prowadzenia zajęć, ale za to na przykład chyba to jest bodajże Międzyszkolny Ośrodek Sportowy. Tam jest dosłownie kilku nauczycieli, ale za to dyrektor tej placówki ma kilku zastępców. Także, no i nie prowadzi zajęć lekcyjnych, chociaż tak de facto powinien, bo wtedy to wszystko inaczej wygląda. Są dyrektorzy w placówkach oświatowych, którzy są na kontraktach menedżerskich, to też drożej kosztuje. Uporządkować najpierw należy te wszystkie kwestie, które uporządkować trzeba i w te oszczędności na pewno się znajdą. Może nie aż takie, których by było trzeba, chociaż powiem szczerze, ja oczywiście nie jestem ekonomistą, nie zaglądam tam w dokumenty, ale wydaje mi się, że to jest trochę przerost formy nad treścią i takie wzbudzanie jakiejś, nie wiem, sytuacji alarmowej, pożarowej. I dziwnym trafem robią to tylko prezydenci, tak jak w Białymstoku, prezydenci tych miast, w których rządzi albo Platforma, albo człowiek z ich nadania, więc a w pozostałych miastach jakoś wszyscy mogą sobie poradzić i nie ma tutaj biedy.
Jest jeszcze jedna ważna sprawa i tego proszę się nie czepiać, dlatego że niektóre wynagrodzenia w Urzędzie Miejskim wzrosną, ale to wynika w ogóle z podniesienia płacy minimalnej. Ja osobiście jestem temu przeciwna. Uważam, że każdy powinien zarabiać tyle, na ile, że tak powiem, jest wyceniona jego praca. No ale to zostawmy sobie na oddzielny temat, niech się tutaj pewnie zaraz mnie partia Razem i te wszystkie inne to zjedzą, bo nie, bo płaca minimalna musi być jak najwyższa i tak dalej, tylko pytanie, kto za to zapłaci. Ale w każdym razie tutaj na pewno częściowo wynagrodzenia urzędników wzrosną w wyniku zmiany stawki płacy minimalnej, która będzie wyższa od nowego roku, ale to nie zmienia faktu, tak jak powiedziałam, że jest masa przykładów, z których można ciąć te pieniądze, brać te pieniądze, a nie wyciągać z kieszeni od mieszkańców Białegostoku kolejny raz, kiedy ma się 4 zastępców, kiedy kupuje się nowe samochody, kiedy znowu, tak jak mówiłam, podnosi się te stawki uposażeń w spółkach miejskich, bo to nie dotyczy zresztą tylko spółek komunikacyjnych, ale w ogóle wszystkich spółek miejskich, tam u wszystkich te stawki do świadczeń tych, które trzeba wypłacić, wzrosły. No i tak myślę, że nie powinno być, ale zobaczymy, jakie wy macie zdanie na ten temat. A sesja i radni niedługo zdecydują, czy będziemy płacić więcej, czy wszystko zostanie przynajmniej tak, jak było, albo wzrośnie nieznacznie. Agnieszka Siewiereniuk-Macierowska, portal internetowy Dzień Dobry Białystok. Dziękuję za uwagę.